Witam, witam was widzowie na moim kanale. Ja jestem Enttiert i dzisiaj witam was w trzecim odcinku na kanale z serii LSPDFR. Dzisiaj będziemy jeździć sobie po autostradach, za to, że mamy najszybsze chyba policyjne auto, czyli bez oczywiście modów, znaczy podmienianych aut, czyli Buffalo, to jest auto Franklina, takie jak ma, tylko no, w wersji policyjnej. I no, i dzisiaj sobie będziemy jeździć po autostradzie i no, <clears throat> łapać tam, nie wiem, sprawdzać auta będziemy i no. Więc no, widzimy się, jak coś będzie się wydarzy. Zatrzymuję właśnie auto, ponieważ strasznie szybko jechało. Się nie mam jakby, nie wiem, jak to się nazywa, suszarki w aucie, bo nie mam modyfikacji do tego, ale też próbowałem zainstalować, ale miałem jakieś problemy. Ale to myślę, że na kolejny odcinek postaram się zrobić. I no, auto po prostu szybko jechało, tak weźmy to, bo jakby taka ciekawostka, ta flara jest specjalnie, bo jest taka modyfikacja na ten lizaka i no, można sobie podmienić tą flarę na lizaka. Próbowałem, może zainstaluję, jak mi się będzie nudzić. Dobrze, dzień dobry. Proszę wszystkie... Jest bardzo nerwowy.
Kifflom, citizen.
I sweet, sweet. Nie wiem, co to znaczy. Okej, wszystko widzę.
Thanks so much.
Mark Gerena. No to tak, sobie sprawdzimy. Marka Gerenę. Wszystko okej. Czy sprawdzimy auto? Srebrnego
Target vehicle license plate 05 Ida Victor Charles 630.
Savalcade, coś takiego. Okej, takiego auto, jeden mandat jak na razie, o Boże.
Target is 10-4.
Dobra, tak ładnie był, powiedzmy. Nie G, O. No to co, no to proszę mnie najpierw, poproszę o test na alkomatem. Na wpływ, czy ma pan alkohol w sobie. Nie wiem, jak to się nazywa, a nie chcę powiedzieć.
Thank you.
Nie, nic, jest nerwowy, więc może teraz robimy test na narkotyki. Obecność narkotyków w ciele.
Thanks so much.
Czy jak to mogę nazwać? Wszystko jest okej. Dobrze, zadajmy może pytanie. O Jezu, coś mi kurde. A niech wyjdzie z auta. Proszę wyjść z auta. Halo, nie mogę otworzyć. O, dobra. Przeszukamy sobie pana. Czy pan nic nie posiada nielegalnego? Tutaj to się. Okej, mamy maskę klauna, to jest takie podejrzane. Żółte to jest podejrzane, zielone, bo nie wytłumaczyłem w poprzednim odcinku. Zielone to jest jakby okej, legalne i no czerwone nielegalne. Maska klauna, ticket, bilet do kina, telefon, duża paczka marihuany i Zippola. Nie wiem, co to jest. Nie powiem, no to no niestety. To będzie pan chyba aresztowany. Mogę jeszcze spytać.
To nie twoja sprawa. Questions. No to nie no, nic no. Szukam jeszcze pana auto. Share the vehicle. Jakby jakaś wielka jakby torba? Taka wielka jakaś skrzynia. Cała wielka skrzynia heroiny. I chyba taka baseballówka. Czapka. Nie wiem, nie wiem, no ale tak czy siak, no auto jest do skonfiskowania, a pana no niestety, ale musimy zaaresztować.
You have the right to shut the fuck up.
A posiadanie heroiny chyba dwie paczki nawet, w sensie w aucie i przy sobie, ale no dobra. To sobie transport po pana. I wezwiemy jeszcze tow service, weźmy duży, bo to SUV jest to ten.
Assistance required in downtown. Tow truck.
Dobrze, no to już nic po mnie.
Assistance required in downtown.
Nie, czy tow truck dobrze przyjedzie. Już widzę, że źle jadą. No, co jest? Okej, niestety mi się nie naprawiło, ale mamy jakiś Marine in progress.
Units respond code 3.
Ty, napad jakiś.
Shots fired.
Kod trzeci, czyli ten. Kurna. Cholera, no. Grozi bronią, no cholera jasna. Typie, Policja!
Grits.
Na ziemię! O kurde. Na ziemię, na ziemię, na ziemię.
LSPD, if you like using your legs, I suggest you stop.
Nie chcę się poddać. Dobra, podał się, podał się. Dobra. Daj. Biorę broń do dowodu. Sprawdzimy sobie tę broń. Nagrywa się, nagrywa się. Bo zawsze się boję, że się nie nagrywa. No to dobrze, no to po pana wezwiemy.
All units. Assistance required in Little Seoul.
No jeszcze pijany. Tamtym to ja się nie przejmuję, bo coś się zepsuło.
We've got in Paleto Bay.
Nie wiem, co to jest za zlecenie, ale to nie będziemy tam jeździć. Na razie tak czy siak te auta musimy wziąć.
Tow truck.
Ty, tu ktoś leży.
Assistance required on Del Perro Freeway.
Ty, tu ktoś leży. Halo? Weźmy go na bok. Kim pan jest?
Dobra, weźmy go spod auta, kurde. No nieciekawie. Szybko trzeba pana leczyć. Szybka reanimacja. Sprawdzamy funkcje życiowe. Czy oddycha? Chyba nie oddycha. Dobra. Kurde, co tu się dzieje? A ja nie mogę. No proszę we mnie. Aha, niestety pan nie żyje. No to mamy mały problem.
Attention all units. Units respond code 2 in Vinewood Hills.
No i kurde, trzeba zatrzymać, zwolnić ruch. No tu po koronera przyjedziemy, no.
Assistance required on Del Perro Freeway.
To wszystko chyba z mojej strony, no. Koroner może dobrze jechać. Chyba jedzie dobrze, dobra. Ruch zwolniony. Nie przejmuję się, już nie moja sprawa tamty. Dobra, ruch jest normalny. Wszystko jest ok. No to się widzimy po przerwie.
Arrow, unit license plate 65 Union William George 413.
Okej, mamy to co w poprzednim odcinku, czyli... Co to było?
Target is 10-4.
Nie pamiętam. Obnażanie się chyba publicznie, co pamiętam. No to trzeba pana zaaresztować. Przepraszam. No nie powinienem tak jechać, ale no, jak jest wezwanie, to chyba mogę, nie? Próbuję... A, czemu ja szyby nie ma? Aha, bo wjechałem, dobra. <laughs> Nie było tematu. No to jedziemy pana chyba zaaresztować. Jak to było to? O, proszę się przesunąć. Te pedy powinni, kurde, po prostu naprawić te, jak jedzie ktoś na sygnale. One czasami zjeżdżają, niektóre nie zjeżdżają. I tak, o co tu chodziło? Tak, o to chodziło. Proszę się zatrzymać. Teraz jak mówiłem w poprzednim odcinku, on mi strasznie Michaela przypomina, nie wiem czemu. Tak, może to naprawdę jest Michael. Jest, tu się tekstura chyba coś pobagowała. Ale dobra, nieważne, to tu pana aresztujemy. No pana już weźmiemy tu na komisariat obok. O, jedzie. Chyba na wezwanie, bo tak szybko. No to, a w sumie wezmę już pana. Proszę za mną. Dobra, trochę mi po tej twarzy kogoś innego przypomina. Ale lepiej nie będę mówił kogo, bo jeszcze mi film zdejmą.
O Boże, Boże. Kurde, hydrant się walnąłem. Walnęłam. Nie wiem, czy mam o sobie mówić.
Attention all units. We have in Sandy Shores.
O Boże, w Sandy Shores. No, widzę, że tu faktycznie dobrze, widzę, przynajmniej potwierdzam, że kalaucy się wgrały, bo wgrywałem nowe kalaucy na dzisiaj. Wczoraj, jak nagrałem odcinek. Aha, w sumie, to tam jest w sumie, no to pojedziemy na... Tu jest komisariat? A molo, jest komisariat! Nie widziałem, nie wiedziałem, przepraszam. Nigdy bym nie przypuszczał, że kurde na molo jest komisariat. Ale jest w normalnej grze, czy to LSPDFR tak dodaje?
We have in Sandy Shores.
To są motelu, dużo tam widzę. Kurde, lagło mnie. Oho. Okej, przepraszam za laga. Ty bez kitu tu jest komisariat. Ej, napiszcie w komentarzach, czy wiedzieliście o tym. Ja szczerze nigdy nie zauważyłem, a lubiłem sobie na online tu przyjechać. <laughs> Nie, że nie będę mówił, co bym tu robił. Dobrze, weźmiemy pana. Proszę za mną. Ale mam bebech. Proszę za mną. Idzie pan! Kurde. Idzie pan. Ja może wsiądę... Dobra, nie, nie będę, bo to się dziwnie brzmi. Dobra, chodźmy tu do pierwszej celi. To no, proszę, ja tu cię zostawiam. O, ty, tam, Czesiek, no, Czesiek. Przypilnuj go, wpisz go do kartoteki, no. Dobra, jedziemy dalej. No to się widzimy na kolejnym kalaucie.
2-8. A warrant issued.
Okej, jeżdżę na autostradzie i sprawdzam.
Approach with caution.
Ja mam taką schizę, nie wiem czemu, ale zauważyłem, że Lime Evans, jakby właściciel auta, jest poszukiwany, więc sobie go zatrzymamy. Oczywiście zaaresztujemy, dobra, pokażemy sygnałem, żeby zjechał na pobocze. Widzę, że zjeżdża, nie ucieka, nie ucieka. Dobrze, dobry, dobry obywatel. <laughs> W sumie nie wiem, co tam popełnił, ale no. Kurde, dobra, niech będzie tak. Dobrze, ja może wezmę na wszelki wypadek paralizator. Dzień dobry. O dobra, tak żeby ładnie było to. Hello.
Hi.
Proszę wszystkie dokumenty, prawo jazdy i no.
Get lost, citizen. Thank you.
Dobra, czyli to jest ten pan, co dostaliśmy ten. Dobra, Aha, dobra. Dobra. Poprosimy pana, żeby zrobił pan, dmuchnął do alkomatu nam. Jest faktycznie ten alkomat? A, nie działa. Czy pan coś trzyma?
Thanks so much.
Fajnie było. Dobra, nie jest pan pod wpływem alkoholu. Sprawdzimy jeszcze, czy pan nie jest pod wpływem żadnych środków, czyli narkotyków.
Thank you.
Nie. No ale no co ja mówię? No to proszę wyjść z auta. No i co? Jest pan aresztowany.
You have the right to shut the fuck up.
Jest pan aresztowany, bo jest pan jakby... Pozwolono mu chyba iść, za chwilę wyjść z więzienia, żeby wrócił za parę godzin, chyba tak ja to zrozumiałem. I po prostu nie wrócił pan, no to po pana weźmiemy już ten... Się szczerze nie chce mi się nim odwozić.
Assistance required on Del Perro Freeway.
Przeszukam jeszcze na szybko pana auto. Nie wiem, co to jest IE. Tego nie wiem. Może zobaczę pewnie. W komentarzu napiszę wam, co to jest. Ale nie wiem, co to jest. Przetłumaczę. No to dobrze, po pana wezwane, tak? To po to wezwiemy w sumie ubezpieczyciela, bo nie wiem, co z tym zrobić.
Assistance required on Del Perro Freeway
Bo to nie jego auto. Dobra, to mam policyjne auto. W sumie wezwać tą traka. Dobrze, tylko żeby pan tu nie potrącił tych to. O! Mów mi drive mistrz, nie? Dobra, widzimy się znowu. Chyba na ostatnim już kalaucie.
in Big Bluff.
Okej, jadę sobie po lewej autostradzie, tak lewej. I no, i dostałem zlecenie o Grand Theft Auto, czyli ukradzione auto. Jest nim Phoenix, Important Phoenix.
Assistance needed on Great Ocean Highway.
Kojarzę auto, ale nie wiem, czy to o to chodzi. Się ogólnie na autach nie znam. Się na takich ten, bardziej na online, bo dużo gram online, to się bardziej na takich autach znam, nie? A dobra, wezwałem dwie jednostki za tym autem. Nie, widzę, że chyba nie jest jakieś szybkie. Brzmi trochę jak motor, ale to chyba nie jest motor. Nie wiem, jak mówiłem, nie znam się na tych jakby single player bardziej. O, ale auto tam ładnie jechało. Tylko kolor nie pasował trochę. No halo, halo, nie gubcie jego. Kurde, potrzebne jest kolejne wsparcie. Kurde, jeszcze mnie laguje. Oho. Lagi mam, przepraszam. Internet też trochę nie wyrabia. Oho, tekstury się nie ładują. Super. Czyżby mi zaraz GTA wywali? Komputer. A to taki. Myślałem trochę o innym, ale podobnym. Jak mi kurde wyrolował.
No gdzie są te dodatkowe dwie jednostki?
We've got a code 99 in Vespucci Canal.
No halo! Kurde, ma skrętne auto bardzo.
Respond code 3.
Dobra, wjeżdża tam. Tam widzę, że jakąś, kurde, nie wiem, zrobili. Obstawę. Może zawiodła. Okej, widzę, że mocno go taranują. To... O! Dobra, spytamy jeszcze o PIT, czy możemy w ogóle. A, mamy pozwolenie, dobra, no to... Powiedzmy, że oddał chwilowo początkowy strzał w powietrze. Się nie zatrzyma, no nie zatrzyma się, nie boi. O, coś hamuje. Kurde, taranuje policjanta, dobra, trzymam oponę. A opony bawił, o nie, przypomniał się mem w humorze. Ale kurde, szybko jedzie. O, dobrze, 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 ta ciężarówka go spowolniła, dobrze. Dobra, laguje, to też taka... No i super, zlagował mnie w takim momencie, no kurde. Przepraszam za dzisiaj, za lagi. Okej, chyba strzeliłem w oponę i tutaj się podał. No kurde, musieli się tak zatrzymać. Boże, jak to auto ubiłem. Dobra, poddaj się. Ja się poddał. Dobra, wyciąga... No dobra, wyciągaj go, koleżanko. No, zachciało się, kurde. Rabunku. Dobra, ja wzywam to z... A, zapomniałem. Nie wiem, czy wiedzieliście za chwilę, dobra. Ukradzione, czyli ubezpieczyciela weźmiemy, że to nie wiadomo czyje, nie?
Assistance required in Rockford Hills.
No to dobra. Hej, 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 co ty się tak nasapałeś? Ty typie, spokojnie. Kurde, jakbym miał go zaraz zastrzelić. Tego tirze pana, tirowca, co się nazywa.
Assistance required in Rockford Hills.
No to dobra. 17 minut odcinka. Myślę, że to w miarę, w miarę. To ja was pożegnam już, ty, nie wiedź w niego. No, miło było. No i żegnam was, widzowie. Zostawcie lajka, jak chcecie, o Boże, o moje oko. Żegnam was.